Jesteśmy na składnicy drewna szczególnego w Nadleśnictwie Runowo. Od 2000 roku rozpoczęliśmy sprzedaż drewna okleinowego. Od pewnego czasu nazywamy go drewnem szczególnym. Możemy powiedzieć, że praktycznie są to diamenty wśród drewna. Najcenniejsze sztuki, najbardziej pożądane w świecie i nasze drewno charakteryzuje się bardzo piękną, złotą barwą i dlatego między innymi lasy Nadleśnictwa Runowo zostały zakwalifikowane jako rejon mateczny dla obydwu dębów, dębu szypułkowego i bezszypułkowego. Trzeba podkreślić, że Nadleśnictwo Runowo jest w trzecim roku klęski. Pozyskujemy surowiec z drzewostanów poklęskowych, a mimo to udało nam się ponad 200 metrów tego surowca pozyskać. Na składnicy w Runowie Nadleśnictwa Regionalnej Dyrekcji w tym roku w liczbie 11 składują ten surowiec i oferują do sprzedaży. Byłoby marnotrawstwem, gdyby taki szczególnie cenny surowiec został sprzedawany na ogólne przeznaczenie. To, że sprzedajemy surowiec w formie aukcyjnej, to oferujemy klientom, którzy potrzebują najszlachetniejszego surowca, właśnie gromadzimy go na składnicy po to, żeby on był dostępny dla firm, którzy zajmują się przerobem drewna szczególnego. No, trzeba wspomnieć, że drewno jest surowcem odnawialnym, jest surowcem bardzo cennym, szczególnie cenionym przez społeczeństwo. Trudno sobie wyobrazić dzisiaj funkcjonowania społeczeństwa bez drewna. Nasze drewno kupują nie tylko firmy krajowe, ale również i zagraniczne. Natomiast gdyby skalkulować, podliczyć, ile osób żyje z produkcji drewna, z przerobu drewna, to trzeba stwierdzić, że prawie 500 000 osób w kraju jest zatrudnionych w przemyśle lub w przemyśle towarzyszącym z produkcją drewna.
Drewno, które pozyskujemy w Dyrekcji Regionalnej Lasów Państwowych w Toruniu, jest to drewno specjalne, które ma cechy drewna nietypowego, naprzeznaczeniowego, typu na przykład produkcja beczek na wino, forniru, sklepek podłogowych, jachtowych mebli oraz różnego rodzaju podkładów kolejowych w terenach górzystych, na przykład w Alpach. Cały proces, rozpoczęcie procesu przygotowawczego wykonuje się w zasadzie rok wcześniej na etapie szacunków brakarskich, kiedy służby brakarskie w czasie weryfikacji samych szacunków wyszukują odpowiednie sztuki na zrębach o odpowiednich parametrach grubościowych i jakościowych. Wstępnie je znaczą, wydzielają z procesu sprzedaży i rok wcześniej przed rozpoczęciem submisji jesienią sztuki są pozyskiwane, obalane i klasyfikowane w zależności od potrzeb. Pierwotnie zakładamy, że jakość jest warunkowana polską normą, natomiast docelowo stwierdzamy ich przeznaczenie i w ten sposób prowadzimy jakby wycenę na samym placu submisyjnym. Wcześniej oczywiście drewno jest odpowiednio przygotowane do przewozu, zabezpieczamy drewno przed pęknięciami, przed wibracją. Drewno powinno się charakteryzować przede wszystkim dużymi gabarytami, jeżeli chodzi o średnicę i długość sztuki, małym udziałem bielu, jak również dobrą czy prawidłową, naturalną strukturą drewna twardzielowego, czyli jedną barwną strukturą i w jednej formie. Cały proces drewna submisyjnego jest robiony tak naprawdę na potrzeby społeczeństwa, bo większość ludzi, którzy żyją, korzystają z drewna. Jest to produkt niezastąpialny na dzień dzisiejszy. To rynek powoduje, że przygotowujemy taką formę sprzedaży. Jest grupa osób, które chętnie kupują takie drewno w takiej formie, bo jak już wspomniałem wcześniej, jest to drewno specjalne, tak, czyli czy też szczególne, to jest to drewno wybrane z poszczególnych zrębów, dosłownie w pojedynczych sztukach, gromadzone na jednym placu, odpowiednio manipulowane i wyceniane.